Cześć widzowie, z tej strony Leon i Miłosz, czyli kolega, i dzisiaj gramy w Bopl Battle. Nie wiem, czy znacie, jeśli znacie, to... No to wiecie. A dla osób, które nie znają, to jest po prostu, że jesteście głutami i musicie ze sobą walczyć. Ej, ale zostaw! Zły! <laughs>
O ty. <laughs> Będę...
Jakby czasami
O.
i większość wygranych moich to będzie przez skilla, który ma, przez to, jak jest bardzo skillowy Miłosz, a Miłosz nie ma za dużego skilla w obbi.
Ej, to miało być... Ej, mogłeś tego nie mówić.
<laughs> No ale, no co, gość. <laughs> A nie.
Znika.
<laughs>
To jest mój słów.
Jakby co, to gramy do 50?
Nie, do 40 przecież.
A. <laughs> No.
Ustalaliśmy.
Ej, jak ty... Nie dednąłeś.
Masz smoka.
<laughs> Zostaw. Zły piesek.
Kurde.
Jest! W końcu.
Poczekaj, bo ja awkowałem. Ej, dawaj duplikujemy siebie tak do końca.
Nie. <laughs> Aj, zmisowałeś. Ej, jak ty siebie... Ej, ja chcę być zduplikowany, nie ty. Albo ciebie.
Poczekaj. No to stań obok mnie, stań pomiędzy mną a moim klonem.
Okej. No.
No i możesz teraz sobie klonować swojego klona. Klonuj sobie klona. Klony.
Bracia.
Do mnie.
Jeden z braci weź piłkę. Nie wiem, który, ale weź... Czemu trzech naraz wzięło łop...
Wszyscy mają.
Czekaj, czy to zadziała? Tak!
<laughs> Ui.
<laughs> I powiększamy siebie.
Ui.
<laughs> Daj, jesteśmy na maksa powiększeni.
Ja chciałem sklonować ciebie. No trochę mało o ciebie jest, wiesz? Masz klona. Nie, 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 nie dodamy. Kamehameha. Jak? Co? Co? Ej, mi klawiatura? Tak, dwóch przeżyło przez... Ej, klawiatura mi się zgliczowała i nie mogłem nic robić, ale dwa gluty przeżyły. Gościu, dwa gluty. Ja cię pokonam dwoma glutami. <laughs> Pomocy! Nie, nie giniemy! Szybko duplikator. Jeszcze żyjcie, żyjcie. Ja muszę się... <laughs> Tak. Jeden nawet... Kamehameha jest dobre na late game'a, bo one, wiesz, pozwala ci zostać w miejscu.
Poczekaj, mogę sobie potestować grapplinga, bo nigdy nie testowałem.
A czekaj, będę chciał sobie wylecieć w kosmos. Aj, wyleciałem w dół, a nie w kosmos. No, czemu w dół, a nie w kosmos?
Poczekaj, daj się przyciągnąć.
<laughs>
Daj się przyciągnąć, ale bez Sonika.
Dobra.
Daj, poczekaj.
No. <laughs>
Ja...
O ja prawie, że... No ale gościu, musimy walczyć.
Czekaj, to ja... Nie, ja cię zestrzelę, ja cię zestrzelę. No to.
<laughs> Ej! Ej, dobra, to walczymy już. <laughs>
No,
Nie zauważyłeś, że to jest moja platforma?
dobra, zapomniałem.
Dobra, lecimy.
Poczekaj, bo ja pomyliłem osobę, bo ja postać pomyliłem.
O.
O nie! No on ma moją ulubioną broń. No to prawy. Potrafię z nim wygrać, ale tylko tamtą bronią.
No, to jest jedyne.
Masz.
Nie, nie wziąłem ciebie! Tepnij się. Pomniejsz ciebie. I weź ciebie. Wywal ciebie. Kiedy będziesz się tworzył, to cię pomniejsz. <laughs> Zjedz cię. Co? Co ty zrobiłeś?
Widzowie, to jest właśnie mój skin Bobby. I weźcie go zasubujcie.
Co?
Każdy mój deck to sub dla Leona.
Nie, ten... Nie. No okej, w sumie będzie 5 milionów subów.
Każdy mój deck przez... Każdy mój deck przez mojego skilla Bobby.
Pierwszy raz mnie zabiłeś, brawo.
Weź! I czemu ujawniałeś, że jestem słaby?
Nie jesteś słaby, jestem po prostu lepszy od ciebie.
Jeśli widzowie będą... Skoczyłem do własnej czarnej dziury.
No. No.
Nike, bro. Mam coś, czym cię pokona.
O nie, to jest najpotężniejsza broń. A przynajmniej mi typu Miłosza, czyli... Jest po tobie, gościu. <laughs> Leci wielka rakieta na ciebie.
Ej, ale mi movement nie działał. Mi movement nie działał.
Czy...
Wow.
A to mogłeś mówić. Nie!
Właśnie chciałam powiedzieć.
O! <laughs> Nie. Nie! <laughs> Nie!
<laughs>
No więc widzowie. No ciekawy może być dzisiejszy odcinek. Jest pomniejszony.
O ty masz... <laughs> Dostaniesz z minus. Jak cię zaraz zmienię sobie.
Amen. No. Czy to jest myśl?
Nie, dobra, to na.
O nie. Ej, czekaj, ja wiem, jak cię pokonać. Ty wtedy nie będziesz mógł... Nie. Nie, tak!
Nie, nie. A może jednak będziemy grać do 100, tak jak Flotar na odcinkach chciał.
<laughs> Możemy. <laughs> Szczerze. Mini book. Nie, nie! Jestem teraz do zjedzenia! <laughs> Nie! Tak!
Ej, ale czemu go nie da się zjeść?
Nie wiem.
Bo ja skoczyłem idealnie przez ciebie, przez twój środek.
Prawie żebym spadł, ale mnie... O nie, to jest najgorsza mapa. <laughs> W idealnej sekundzie się zamieniłem w kamień. Uważaj, za niedługo nadejdzie wielki kamiulec i właśnie oto on. Jeśli chcesz przeżyć, polecam się zamienić. Ja się polecam zamienić w kamień na czas tego.
Ja nie wiem, jak cię pokonać. Ej, ciekawe, co jest po tym kamieniu. Zostaw. Jest! Moja rakietnica, nie! <laughs> Ja nie wiem, jak cię zabić, gościu, ale i tak cię pokonam. Off. O, uratowałem siebie. Wiesz co, wielkim kamyczkiem siebie uratowałem, wiesz? Wielkim tym czymś siebie. Gdzie jest kolejna strzała?
Ej, a wiesz, że te platformy sklonowały?
Aha, no bo ja mam dwie już renty, nie, no i wiesz.
Magnesik! Magnesik!
Nie. O nie. Teraz nie. Ja tego... Nie! Leon, żyj. Nie, ale czemu mnie tam zespawnowało? To jest nie fair, to gra jest nie fair.
Poczekaj.
Co? Co ty zrobiłeś?
Leon, ten odcinek będzie, to będzie najkrótszy odcinek na tym kanale, zgaduję.
Może nie przesadzajmy, ale no. Oj, nie, jak ty to przeżyjesz? Jak ty to przeżyłeś? Takie jedno pytanko ciekawe.
Bing, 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 bing,
<laughs>
bing, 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 bing.
Co ty śpiewasz?
Mój syn. Zamykaj. Losowe mają być.
Losowe, no.
Losowe.
Losowe są najlepsze.
Dobra, gramy do 40.
A milion IQ, ty wygrałeś ze mną na IQ.
No i to jest właśnie... Dobra. Trajkę.
Ale ja za to mam dobrego aima.
Dobra, ty masz aima, ale ja za to mam mózg. Nie to ty.
Nie, ty masz po prostu, wiesz, więcej IQ. Nie, zostaw, zostaw. Nie, zostaw. Nie, nie, zostaw. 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 Nie, zostaw. Zostaw.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, oh, Christmas tree.
<laughs> No nie wiem, czy tak za dużo zdziałasz. I tak nie będzie za niedługo widać, wiesz? Nieważne co zrobisz, nie będzie mnie widać. Zgadnij, gdzie jestem.
Dobra, idę. Widziałem kiedyś Kamehameha.
O, ja nie wiedziałem szczerze, gdzie ja jestem.
Tam. I to jest twój minus. No, a nie dedłem od twojego lasera. I to jest mój skill. Nie dedłem od... Poczekaj, bo...
No nie dedłeś od lasera, faktycznie, no. Ej, strolujmy go. Przestawmy.
No to nie, no.
A może jeszcze raz? Ale czemu tu?
Widzowie, mówcie, czy on mnie...
<laughs> Czemu idealnie mi wskoczyłeś pod C? <laughs> No i teraz nie możesz puścić.
And this one.
Nie, nie, co ja odwaliłem? Nie, nie, nie stawiasz Tesli. <laughs> Ej, a ja co jakby... Mam pewien pomysł. Tak. Tylko czy... Gdzie ta Tesla się podziała? <laughs> Nie, nie. Sejwik mocny to był akurat. Ty siebie zabił przez własny...
I widzicie, to jest dopiero skill. Dednąć od własnej broni.
No.
Powinno być osiągnięcie.
Nie, nie, teraz sobie żartujesz. Ja rozumiem, żeby nie umieć w tą grę grać, ale okej.
Potem dawaj broń, potem na jedną broń.
Ja rozumiem nie umieć grać w tą grę, ale to jest już leciutka przesada.
To nie ja, szybowanie.
No ty akurat szybowałeś przez kilka sekund wtedy. Czekaj.
I believe I can fly.
Chcę sprawdzić jedną rzecz. Jupi! <laughs>
Wiecie?
Tylko widzowie będą wiedzieli, jak ja się wywaliłem.
Ja nie wiedziałem, bo ja coś tam byłem przez chwilę. Czekaj.
Tylko widzowie będą wiedzieli, jak dedłem.
Rej, <laughs> mały. Przed misją. Nie, wy sobie żartujecie.
Kurde. To mój aim. Nie zabieraj mi wysepek, na których mogę.
<laughs> Gościu. Masz farta takiego wielkiego.
Bratek.
I mam nie zabierać wysepek, to zabiorę ciebie, gościu.
Skibidi dab dab dab.
Nie, wy sobie żartujecie ze mnie? My tak możemy grać w nieskończoność. Że ja będę misował każdą... Znaczy... O nie, wy sobie żartujecie teraz.
Skibidi dab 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 yes yes.
Możesz przestać śpiewać!
Skibidi dab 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 yes yes. Skibidi dab.
Czyli nie, okej, fajnie. Nie, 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 <laughs> nie!
Mój.
Żart. A co jakby zrobić? Mam milion IQ. Teraz wystarczy, że raz cię zabi... Wtedy wystarczy? Czekaj, mam milion IQ i ty nawet nie wiesz o co. Nie zdążyłem zrobić mojego planu.
No, ale to jest skill. Kiedy kolega ma, kiedy
Kolega, który nie ma ogólnie skilla, mu się pofarciło i miał skilla.
dosłownie miałem kamehameha, chciałem go użyć, aż spadłem.
No. No to jest bardzo duży skill, gościu. Nie, gdzie ty jesteś? <laughs> Ja miałem takie...
Hello?
Ja chciałem w ciebie wlecieć. Ja chciałem w ciebie... Jednak to może być jeden z najdłuższych odcinków, jak będzie mi tak dalej szło słabo. Co się stało z moim kolegą?
<laughs>
Nie, kolega!
O, że tego nie widziałem.
No nie, nie widziałem, ale widziałem, że to było przez Teslę, wiem to.
Ogólnie...
Wiem jedynie, że to było przez Teslę. Jestem głupi. Nie, jeśli ty byś to przeżył.
Ja, włażę się do wody.
Nie chcę z tobą grać, Leon. Przez to.
Nie, nie.
Nie, to! Moja tarcza. To jest moja tarcza.
Czekaj, wiem, jak zniszczyć twoją tarczę, ale muszę poczekać. Teraz mogę i zniszczyć twoją tarczę. Zmisowałem czarną dziurę, fajnie. Nie, wy sobie żartujecie teraz, nie? Wy sobie żartujecie teraz ze mnie? Ale to nie jest pytanie <laughs> retoryczne.
No. Celebrity.
Nie, nie, nie.
On celebrity.
Czarną dziurę chcę przesunąć.
Wykonał.
Czemu <laughs> przesunąłem czarną dziurę? A ty? A cię nie ma. No mówię, że cię nie ma.
Leon.
No.
To naprawdę wrócić na YouTube to. O, moje ulubione. Ej, Leon, mam swoje ulubione bronie.
Oj, oj, oj.
Ale patrz. Tu jestem.
Nie. Nie, skończyła mi się niewidzialność. Teraz jestem widzialność! No, jak ja miałem to przeżyć, widzowie? Widzowie, jak ja miałem szczerze to przeżyć?
A muszę... To tak, że mam iPhone'a pobranego na komputerze.
O, no, a, czyli przyznajesz to? Czyli nawet nie muszę...
<laughs> To moja...
To... No
A, no, no.
mówiłem, że najmo do bota. To jest 100% pewne.
Elo? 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 Nara?
On nie jest aż taki skillowy. Gdzie ty jesteś? <laughs> Takie... O.
A później bym użył Kamehameha nad twój kamień. Dawaj, testujemy to.
No jak będzie miała jedną osobę, nie. Nie przetestujemy tego tak. Nie! Zmisowałem w ciebie! O ja. Nie. No nie. Może użyję niewidzialności? <laughs> O, idealnie mnie cię ominąłem, gościu. Nie. Co? Jak?
Jak obejrzysz ten odcinek,
No, to zobaczę.
no i przebijcie rekord wyświetleń Leona pod tym filmem.
Nie, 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 żartujesz sobie. Nie, jeszcze przeżyję. Nie, tak, widziałem.
Daj mi użyć, chcę się zduplikować.
Okej. Nie, nie, przez próżnię nie można.
D.
A miałeś farta. <laughs> <laughs>
A co mi ciebie zduplikował twój kamień?
Nie wiem. No by były dwa kamienie na chwilę. Ej, jak ja mam z tym lutem go zabić przynajmniej? Albo nie, ja sobie poczekam na inny. Po co? Ej, <laughs> ej, co jakby zrobić takie coś? Już jakby... Co? Czy ty już się zbagowałeś? <laughs> Ej, dawaj robimy na 3, 4 na to.
On wysypał.
Ej, robimy na 3, 4, czekaj. 3, 4. No! Dobra, chyba będziemy już kończyć odcinek, więc pa widzowie.
Do widzenia.